Podsumowanie i pożegnanie czerwca 2025. Pożegnania są związane z zakończeniem pewnego etapu. Na zakończenie dobrze jest zrobić podsumowanie, zobaczyć, jak to, co się wydarzyło w przeszłości, wpływa na dzisiaj i jak będzie wpływało na przyszłość. Czy było pięknie, czy było trudno, co z tego potrzebujesz pomnożyć w przyszłości, czego potrzebujesz jeszcze doświadczyć, a czego potrzebujesz unikać. Podsumowanie to również podziękowanie sobie za bycie w tych wszystkich doświadczeniach, zwłaszcza jeśli były bardzo trudne. A pożegnanie jest częścią życia. Przyjdzie w którymś momencie pożegnać samego siebie, kiedy przyjdzie śmierć. Praktyka pożegnania to praktyka rozstawania się z tym, co nieuniknione. Jak podsumujesz i pożegnasz czerwiec 2025?